Zapraszamy Państwa do Monoprofilowego Centrum Symulacji Medycznej Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Ciechanowie. Centrum zostało utworzone w celu poprawy jakości kształcenia na kierunku pielęgniarstwo poprzez wprowadzenie symulacji medycznej do kształcenia praktycznego studentów. MCSM stwarza studentom możliwość korzystania z nowoczesnej infrastruktury i sprzętu medycznego. Podejmowanie działań przez studentów w realizowanych według scenariuszy sytuacjach klinicznych uczy pracy zespołowej i komunikowania się z pacjentem, którego rolę spełniają wysokiej klasy symulatory. Prowadzenie zajęć metodą symulacji medycznej przy użyciu symulatorów, fantomów i trenażerów umożliwia wielokrotne powtarzanie czynności, a popełniane błędy nie zagrażają bezpieczeństwu pacjentów. Wdrożony został również program pacjenta standaryzowanego, który bierze udział w trudnych sytuacjach klinicznych i egzaminie OSCE. Kształcenie prowadzone jest przez 8 wykładowców, którzy w wyniku specjalistycznych szkoleń uzyskali certyfikaty instruktorów symulacji medycznej niskiej, pośredniej i wysokiej wierności. W MCSM zatrudniony jest również technik symulacji medycznej oraz informatyk. Bezpośrednia obserwacja i komunikacja z ćwiczącymi studentami możliwa jest dzięki lustrom weneckim i systemowi audio-wideo usytuowanemu w sali technicznej. Dokonywane są tu zapisy sesji symulacyjnych z możliwością ich odtwarzania podczas debriefingu. Na potrzeby realizacji zajęć utworzona została baza scenariuszy symulacyjnych. Opracowany został podręcznik z dodatkiem e-learningowym i aplikacja komputerowa wspomagająca nauczanie. Debriefing to znakomita metoda analizy wykonanego zadania. Uczestnicy symulacji oglądają, omawiają i oceniają zapisy rozwiązywanych zdarzeń oraz dyskutują o poprawności ich wykonania. W MCSM prowadzony jest standaryzowany egzamin zwany OSCE, umożliwiający obiektywne i sprawiedliwe sprawdzenie umiejętności zdobytych podczas zajęć. Sala wysokiej wierności wyposażona w zaawansowane symulatory pacjenta dorosłego, dziecka i niemowlęcia przeznaczona jest do realizacji skomplikowanych sytuacji klinicznych. W sali z zakresu ALS i BLS studenci zdobywają umiejętności z zakresu podstawowych i zaawansowanych zabiegów resuscytacyjnych oraz udzielania pierwszej pomocy. Sala umiejętności technicznych wyposażona w trenażery proste i zaawansowane pozwala na wykonywanie prostych i złożonych procedur medycznych. W pracowniach umiejętności pielęgniarskich studenci ćwiczą zabiegi pielęgnacyjne z ukierunkowaniem na niemowlęta, dzieci starsze, pacjentów dorosłych i geriatrycznych. Łączna powierzchnia inwestycji obejmująca adaptację istniejących pomieszczeń na potrzeby centrum wynosi 450 m2. Całkowity koszt inwestycji wyniósł ponad 3 miliony złotych. Projekt Centrum Symulacji Medycznej PWSZ w Ciechanowie współfinansowany jest ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego, projektu Realizacja programów rozwojowych dla uczelni medycznych uczestniczących w procesie praktycznego kształcenia studentów, w tym tworzenie centrów symulacji medycznych.